W warszawskim warsztacie naprawiającym elektryki i hybrydy trwa wymiana modułów baterii z Mitsubishi Outlandera. Najmłodszy stażem pracownik, Eryk, ma to zrobić po raz pierwszy.
Dobra, zobacz. To jest sterownik slave'owy. Zobacz, do każdego masz przewody. Masz temperaturę i masz czytanie voltów, no nie? Ważne, żebyś sprawdził mi tylko, czy ten przewód bardzo dobrze siedzi.
Czy są podpinane wszystkie, no.
Tak, czy są podpinane, no nie?
Poprzednie baterie zostały zniszczone przez płyn wyciekający z nieszczelnej chłodnicy.
Zobaczcie, że tu wszędzie woda była, tak? Więc Eryk tutaj postarał się, poczyścił wszystko, co się da.
Bateria składa się z 10 modułów, łącznie waży 120 kg i pozwala pokonać Outlanderem na samym prądzie około 30-40 km.
Teraz Eryk będzie łączył okablowanie, tak? Czyli to tutaj w tym momencie to jest polakierowane. Ma nie przypuścić tu nic, jak się dotkniemy gdzieś, tam tak obudowy. No to są kable łączące ogniwa.
Eryk ma w telefonie ściągę. Jak właściwie je połączyć? Niebieskimi płaskownikami płynie zwykle kilkadziesiąt amperów. To dlatego mają taki zacny przekrój. Pierwsze wersje tych japońskich hybryd, takie jak ta, posiadały tak zwany pasywny system chłodzenia. Bateria schładzana jest powietrzem, a system połączony jest z wentylacją kabiny. Do tego służą te plastikowe kanały.
Słuchaj, na początku musisz założyć tamto. No wiesz po co? Wiesz czy nie?
No wiem, wiem, wiem.
Bo nie daj Boże teraz dojdzie do jakiejkolwiek nieoczekiwanej sytuacji, że coś naprawdę się stanie z tą baterią, to dlatego on jest na wózku.
Z tamtej strony.
Zawsze baterię robimy na wózku, bo to jest jedyna droga do tego, żeby wypchnąć tą baterię. Jeżeli coś się stanie z nią, zapali się, dojdzie do zwarcia, zacznie się dymić, to ja tego nie ratuję. Ja to wypycham z warsztatu po prostu, bo mamy parę sekund. Ale zanim zaczniemy łączyć po prostu ostatnie już ogniwa ze sobą, założymy rękawiczki, założymy co? Okulary.
Okulary.
Dokładnie.
Okulary zabezpieczają wzrok przed wybuchem i chemikaliami, a grube rękawice chronią przed porażeniem prądem.
Teraz je łączymy szeregowo, czyli za każdy moduł teraz łączyć i wnoszą się wolty. To jest ten etap niebezpieczny. Dawaj. To już jest bez żartów. Nie dotknij obudowy, tego metalu, czegokolwiek. Staraj się obchodzić jak z bombą. Nie dotknij brzuchem obudowy, dobra?
Tak, wiem.
Zaufaj mi. Tak wiem, zaufaj mi.
Zaufaj mi, no.
Po spięciu wszystkich ogniw napięcie sięga 300 V. Wszystko wskazuje na to, że Eryk poradził sobie z powierzonym mu zadaniem. Bateria nie dymi, a więc można ją montować.
Ten samochód został sprowadzony z Francji z uszkodzoną baterią. Ma przejechane 140 tysięcy kilometrów. Wkrótce rozpocznie nowe życie, bo reszta podzespołów bez problemu wytrzyma drugie tyle. Czas na chwilę prawdy. Bartek musi sprawdzić, czy system widzi nową baterię.
Poszedł.
Eryczek, widzę cię w tej firmie. Ładuję się. Skręcaj to do kupy, niech to pochodzi 10 minut, a ja dzwonię do klienta.
A ja jadę do domu.
Puść mnie, młody, puść mnie, ja ci radzę, ty ze mną nie drażnisz, ze mną spadaj.
Piszczy, widzisz, zepsułeś.
Yes. Dobrze, że ma się na kim już wyżywać nowym.
Może i hierarchia pracownicza w tej firmie jest trochę dziwaczna, ale ważne, że auta wyjeżdżają stąd naprawione.